Ok, zakładam na tym poziomie, że już wiesz, gdzie jest twój cel w twojej firmie, zrozumiałeś, gdzie jest ograniczenie i policzyłeś, ile cię kosztuje to, że tolerujesz to ograniczenie. Czyli ile strat z tego tytułu ponosisz. Na tym etapie wiemy, że gra toczy się o poważne pieniądze, o poważne efekty i nie mówimy tu o małych usprawnieniach, mówimy o czymś, co jest naprawdę dużo warte dla twojej organizacji. No dobrze, ale jak chcesz się tym zająć, to musisz na to mieć czas. I tu jest kluczowa różnica między tym, co my uczymy, a uczy większość pozostałej części świata zarządzania. Dlaczego? Jest mnóstwo ekspertów na tym świecie, którzy powiedzą wam, co powinniście lub nie powinniście robić. Problem polega na tym, że mało kto wam powie kiedy. Ja nie wiem, jak państwo macie, ale większość menadżerów, których ja znam, e, pracuje za dużo, e, za często siedzi po godzinach i w godzinach pracy brakuje im czasu, żeby wykonać to, co do nich należy, e, po czym idą do domu, kiedy dalej myślą o pracy i o tym, czego nie zrobili, a powinni byli zrobić. Jeżeli to w jakikolwiek sposób przypomina Państwa rzeczywistość, a mówimy tu o rzeczywistości dziesiątek lub setek firm, z którymi mieliśmy styczność, to należy się tym zająć. I my stosujemy dwa konkretne mechanizmy, które mają Państwu pomóc znaleźć czas, żeby zająć się tym, co jest ważne. I to są, to są dwie rzeczy, które są kluczowe. Po pierwsze, to jest temat wielozadaniowości i po drugie, to jest higiena pracy. Jeden temat dotyczy organizacji jako całości, drugi dotyczy, powiedzmy, jakości pracy indywidualnego menadżera. Niezależnie, czy ja jestem tu właścicielem firmy, członkiem zarządu, dyrektorem, kierownikiem czy zwykłym szeregowym pracownikiem. W każdym przypadku należy się tego przyłożyć. Teraz, jak to zrobić? Jeżeli mówimy o wielozadaniowości, kluczowe jest doprowadzenie do sytuacji, w której nie realizujemy nadmiernej ilości projektów. I tu dyscyplina jest ogromna konieczna. Dla przykładu, typowy menadżer w typowej firmie będzie zaangażowany w dziesiątki różnych projektów usprawniających organizację. A powinniśmy zdać sobie sprawę, że powinniśmy zejść z ilością tych projektów do liczby około kilku lub kilkunastu co najwyżej. Dla przykładu, jeden z naszych klientów miał, gdy go poznaliśmy, w okolicach stu otwartych projektów i po radykalnym cięciu ilości otwartych projektów zakończono zmianę na pięciu projektach. I to jest generalnie dobry kierunek. To jest ten rząd wielkości ilości projektów, które trzeba zawiesić, żeby móc skupić się na pięciu najważniejszych i pchać organizację do, do, do przodu.
I to jest przykład a propos wielozadaniowości. A propos higieny pracy. W większości firm pracownicy pracują w nieludzkich warunkach, gdzie w jednym pomieszczeniu siedzi wielu pracowników, którzy ma, rozmawia bardzo głośno przez telefon, ma włączone różnego typu komunikatory, mechanizmy e, przypominające, nie wiem, budziki, sygnalizatory, różne sygnały dźwiękowe, które nam nieustannie wszystkim przeszkadzają w pracy. Więc jeżeli kiedykolwiek Państwo mieliście poczucie, przychodzę do pracy wcześniej, żeby móc nadgonić zaległości, albo przyjdę w sobotę, bo w sobotę mogę w końcu popracować w spokoju, albo wezmę pracę do domu, bo tam mogę w końcu popracować, to Państwo prawdopodobnie macie te dwa problemy, albo jeden, albo oba te problemy, czyli wielozdaniowość i po drugie chaos wynikający z braku higieny pracy. Więc jeżeli mówimy, co jest absolutnie fundamentalne, żeby zrobić krok do przodu, jak chodzi o efektywność pracy, to jest właśnie to. Radykalnie ograniczenie wielozadaniowości i zdecydowana walka o higienę pracy. I nie chodzi tu tylko o to, żeby na przykład, nie wiem, ograniczyć częstotliwość odbierania poczty mailowej, bo to oczywiście jest jednym z elementów, ale trzeba zrobić tu ruch globalny w całej organizacji. Więc jeżeli Państwo nie zrobiliście tego, a chcecie rozwinąć swoją organizację, to jest niezbędny krok. I pytanie, czy u Was higiena pracy i wielozadaniowość są faktycznie dużym problemem? Bo jeżeli są, to trzeba się tym zająć.